Siema, z tej strony Retur, a dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Teardown. Robimy jak zawsze kolejne misje. Zdążyliśmy już, no, ulepszyć trochę narzędzia. Palnik mamy już najlepszy, te trzy nie były. Strzelba, na to się pozbiera. Wiadomości. Gordon Wu. Fantastyczna robota z przystanią. Wygląda na to, że podziałało, gdyż właśnie zatwierdzili pozwolenie na budowę nowego doku. Kolejna sprawa, niedawno w Black River odbyła się aukcja klasycznych samochodów i jeden gość przebijał każdą moją ofertę. To Lawrence Lee Jr., ten młokos, który kilka lat temu odziedziczył zakład chemiczny. Jego wcale nie interesują auta, szuka tylko sposobu na obracanie swoimi brudnymi pieniędzmi. Chodzi o Gauss Seidel B50, ten sam, którego używali w Seal the Deal 2 oraz osobistej Jacobi porucznika Wilsona z Normandii. Lee zamierza niedługo załadować je na statek i wysłać w siną dal. Także na zawsze znikną z kraju. Jeśli to nie jest przestępstwo, to nie wiem, co nim jest. Pomożesz mi zdobyć te dwa cacka? Dobrze się nimi zaopiekuję. Klasyczne auta. Alarm pożarowy, przewodowe centralniki alarmowe. Zniszczenie centralniki alarmowe lub przewodu wywoła alarm. Twoja pozycja, samochód w hali magazynowej, dokumenty w biurze, części zapasowe w hali magazynowej. Co jest najbliżej mnie? Tam by przeszedł. Te misje w Teardown akurat potrafią trwać długo, więc się nie zdziwię, jak to wyjdzie, że na przykład ta jedna misja zajmie cały odcinek. Bo jest też taka możliwość. Otwieramy drzwi z buta. Właściwie z buta, z młota. Dokumenty. Dokumenty są pod czujnikiem. Szybki zapis, jeśli wezmę. Tak, to odpala się alarm. Jeśli zniszczę, to odpala się alarm. Ale jeśli zrobię taki jeden manewr.
Nie, nadal. Czyli nie mogę tego kompletnie ruszyć z miejsca. Okej. Czyli do zapamiętania. W tym budynku jest alarm. Nie ten przycisk. Tu na łódce znajduje się jedna z rzeczy, które my chcemy. Czy ma ona podpięty alarm, bo to jest ważne. Więc ja przechodzić przez bramę nawet. Czy ja w ogóle bramę to rozwalić? Jakkolwiek. Żeby móc później przejechać jak coś. A, to jest brama, która sama się otwiera. <laughs> Dobra, i tu trzeba wjechać. Weźmy po prostu to i wyważmy wszystkie bramy. Okej. Otwieramy na szeroko. Ten samochód jest, tylko ten samochód jest podpięty. Ale łódka nie jest. Więc co tu możemy zrobić? Manewr. Że podpłyniemy sobie łódką. Płyniemy sobie tu pod ten most. Byle tylko zrobić tak, żeby móc podjechać, ale tego mostu nie rozwalić jakoś. O! Dobra. Jest tak i to jest prosty wyjazd.
Dobra, czyli jest tak, wziąłby się to, przebiegło, pierwszy pojazd. To są dwie rzeczy. Chyba że nie, bo jeden to też jest pojazd. Dobra, musimy się tam przejść. Jest, no, jeśli któryś na przykład jeśli by się okazało, że tamten pojazd nie jest podpięty, to wtedy można zrobić na przykład taką sprawę, że pojazdem się wjedzie. Przecież rzeczywiście, że on będzie podpięty. To musiał się wziąć pojazd, wyjechać, przyjechać tam, wziąć drugi i jeśli starczy czasu, to potem to ruszyć. Okej, jest podpięty, ale idzie nim wyjechać. Okej, no to teraz jeszcze druga sprawa. Ale dokumenty. To co to tu jest jeszcze? Tu. Mam pomysł. Zniszczę to. Weźmiemy tak. Wybiegniemy, wsiądziemy do pojazdu. Nie. Szybki zapis. Będziemy musieli wysiąść z pojazdu. Dobra, spróbujmy sobie raz, jak to wyjdzie.
Nie, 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 nie. O właśnie. Dobra. Wczytaj szybki zapis. Weź mi palnik. Czy to palnikiem rozwalę? Nie. Wczytaj szybki zapis, żeby nie stracić palnika. Jak to zrobić teraz? Nie, nie, nie ten pojazd. Dobra, kiedyś się spróbuję to wymaksować, jak na razie spróbujemy zrobić cokolwiek. Tylko jeszcze pojazd musi nie spaść. Dobra, tak. Pojazd. Dobra, nie spadł. Mam pomysł. Walić ten pomysł, walić ten pomysł.
Okej. Zrobiłem to, może bez tego. Ale jakby jest. Nie nazbierałem w ogóle nawet żadnych pieniędzy. No, w ogóle trochę już się tu ładnie zrobiło. Mi się tylko wydaje, że murek jest inny. Nie, no, gdzie przecież był wcześniej taki zwykły kamień. Teraz pomalowany. Nie zabrzmi, ale niedawno padłem ofiarą serii włamań. W ostatnim straciłem bardzo rzadkie, klasyczne auto i wiesz co? Wiem, kto za tym stoi. Gordon Wood, ten nadęty dupek, który chwali się każdemu w klubie swoimi dwoma nowymi ulubionymi skarbami. Włamania narobiły ogromnych szkód w moich nieruchomościach, więc chciałbym, żeby Gordon sam zasmakował swojego lekarstwa. Skoro pracujesz w branży rozbiórkowej, to pomyślałem, że cóż, nie wiem, czy zajmujesz się takiego rodzaju robotą, ale daj znać, jeśli zabrzmiało to interesująco. Misja Myjnia. Co to jest? Za przekopywałem urządzenia logujące i udało mi się znaleźć wątek łączący sprawę z przystanią West Point. Nie dowiedziałem się niczego więcej na temat BT, ale Lee ma na West Point magazyn. W czymkolwiek podejrzany macza palce. Zgaduję, że to nie przystań jest ostatecznym miejscem przeznaczenia. Pomyślałem, że GPS-y w łodziach mogą wskazać mi cel, do którego trafia punkt, zwłaszcza jeśli porównałbym ich ostatnie miejsce docelowe z rejestrem wysyłek. Mogłabym liczyć na twoją pomoc w ich zdobyciem? Dzięki GPS ich jest sporo. Myjnia. Zrzuć przynajmniej 3 drogocenne samochody Gordona do wody. Dobra. Zobaczymy to. Przebudowa centralniki alarmowe. Rzuć przynajmniej 3 drogocenne samochody. Ten jest łatwy. Ten jakby utorować drogę. I ten. Ajajaj. Obczamy po prostu sobie teren. Jak to wygląda? To jest jeden samochód. No, to będzie na pewno coś do wzięcia chyba. Nie. Okej. To jest jeden samochód. Chodzimy i to jest drugi. Po prostu musiał tam wystrzelić.
Tu jest trzeci. Dobra. W sumie zróbmy takie coś. Escape. Szybki zapis. Ile mamy na to czasu? Minutę. Nie ma mowy, że my się z tym wyrobimy w minutę. Nie ma mowy. Nie, porzuć misję. My to sobie zrobimy kolejne, to będzie krótszy odcinek, ale...
Anorsti Pakinena Tontera Trindor, Collini Strevkani Revi
Zgłoszono kradzież dwóch klasycznych aut. Aha. Dobra, na tym sobie zakończymy kolejny odcinek. Wydaje mi się, że jak na razie robimy wystarczająco. Jak się wam podoba, piszcie. Cieszę się za każdym razem, jak się do mnie odzywacie. A jak na razie to do zobaczenia. Siema.